Uwaga, start!
Bieg Żuławski w gminie Pruszcz Gdański odbył się już po raz trzeci. Zyskuje on coraz bardziej na popularności. Na start przybyli nie tylko dorośli amatorzy biegania, ale również profesjonaliści. Tradycyjnie nie zabrakło też najmłodszych.
Łączony, czyli pobieg.
200 uczestników dorosłych w biegu żuławskim i prawie 150 dzieci. Świetna zabawa, nikomu specjalnie wiatr nie przeszkadzał. Wszyscy podkreślali znakomitą organizację. Włączyli się tutaj i strażacy ochotnicy, i Straż Gminna, i Koło Gospodyń Wiejskich, i Rady Sołeckie, i sołtysi. I myślę, że możemy powiedzieć na koniec, że jest to kolejna impreza, która się znakomicie udała.
Tak wielka impreza nie mogłaby się odbyć bez olbrzymiego wsparcia sponsorów i partnerów biegu.
Organizacyjnie warto podziękować tym wszystkim, dzięki którym mogła ta impreza się odbyć. Grupie Lotos, grupie Energa, Gminie Pruszcz Gdański, Ośrodek Kultury Sportu i Biblioteka Publiczna Gminy Pruszcz Gdański, którą reprezentuję, Gminne Towarzystwo Sportowe, Sołectwo Wiślina, Sołectwo Lędowo. No to są najważniejsze osoby, które tutaj wspierały nas i pozwoliły na zorganizować imprezę taką o zasięgu wojewódzkim. Za pół roku kolejny bieg, tym razem Straszyn-Juszkowo.
Zwycięzcą biegu głównego w klasyfikacji generalnej został pan Bartosz Mazerski z czasem 17 minut i 41 sekund. Jak wrażenia po biegu?
Bardzo kameralna impreza, no bardzo lubię takie właśnie uczestniczyć w takich biegach. Konkurencja też była dosyć silna, także cieszę się ze zwycięstwa.
A teraz czas na uhonorowanie zwycięzców w poszczególnych kategoriach.
Szukamy, szukamy, szukamy. Do wręczającej dołączył Karol Karc, radny gminy Pruszcz Gdański, jednocześnie sołtys. Pani Krystyna Białek, radna gminy Pruszcz Gdański, wręcza nagrodę za pierwsze miejsce. Kamila Chudzik. Maciej Wysocki, sołtys Lędowa. A jest to również radna gminy Pruszcz Gdański, była sołtys.
Nikogo nie trzeba przekonywać, że gmina Pruszcz Gdański żyje sportem. Tak trzymać. Polecamy również zobaczyć drugi bieg żuławski z Wiśliny do Lędowa oraz trzeci wojewódzki bieg Doliną Raduni. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.